Pilna akcja służb ratowniczych. W jednym z polskich miast miał miejsce ogromny pożar. Na miejscu pojawiło się już 9 jednostek straży pożarnej. Na miejscu trwała dramatyczna walka z żywiołem. Co się stało? W jednym z polskich miast miała miejsce pilna akcja służb ratowniczych. Doszło do dramatycznego pożaru. W akcji wzięło udział aż 9 jednostek straży pożarnej. Jednemu z reporterów RMF FM udało się ustalić, że sytuacja jest poważna. Opanowanie żywiołu stanowiło wielkie wyzwanie. W jednym z polskich miast miał miejsce ogromny pożar, na miejscu 9 jednostek straży pożarnej. Jak przekazuje RMF FM, pożar wybuchł w Oświęcimiu na terenie tamtejszych zakładów chemicznych. Jak wynika z relacji, na miejscu pojawiło się 9 jednostek strażackich. Wiadomość o tragicznym zdarzeniu została przesłana na gorącą linię RMF FM. Miało dojść do zapalenia się jednego z budynków produkcyjnych. Jak informuje Oświęcim 112, zgłoszenie pożaru wpłynęło do dysponenta Zakładowej Służby Ratowniczej dziś po godzinie 9 rano. Do pożaru miało dojść na terenie zakładów chemicznych zlokalizowanych w Oświęcimiu. Na miejsce niezwłocznie skierowano straż pożarną, która potwierdziła zgłoszenie. Na miejscu pojawili się strażacy, którzy pełnili dyżur w Zakładowej Służbie Ratowniczej Zynthos. Tuż po przybyciu na miejsce potwierdzili, że w ciągu wentylacyjnym w budynku koagulacji doszło do pożaru. Kierujący działaniami na miejscu zdecydował się poprosić o wsparcie funkcjonariuszy z Państwowej Straży Pożarnej w Oświęcimiu. 2. Nowe obostrzenia dla Polaków. Dotkną tysiące osób. 3. Na miejsce wysłano 3 zastępy z JRG Oświęcim.
Jak donosi portal Oświęcim 112, pożar miał spowodować bardzo duże zadymienie widoczne z odległości nawet kilku kilometrów od Oświęcimia. W celu zabezpieczenia rejonu wezwano strażaków z Ochotniczej Straży Pożarnej Brzezinka, a także Ochotniczej Straży Pożarnej Oświęcim. Według doniesień portalu, pożar udało się opanować o godzinie 10, później trwało jego dogaszanie. Źródło: RMF FM, Oświęcim 112.pl.